Biblii, ale teraz weź ją, odpieczętuj i włóż do gleby twojego życia, a zobaczysz, że ta księga zacznie kiełkować.
And so you might never have touched the Bible, but take it, unseal it, take it into your life and plant it, and you'll find that book will begin to grow. You know, the devil is afraid of this seed that's in the Bible.
Wiesz, diabeł boi się tego ziarna, który jest w Biblii. W czwartym rozdziale Ewangelii Marka Jezus mówi:
The Bible says when Jesus told the story uh, of the sower in Mark chapter four, he said the sower soweth the word, and those that are sown by the wayside are those that receive the word of God.
siewca zasiewa słowo, a ci, którzy są posiani przy drodze, to ci, którzy przyjmują Słowo Boże.
And the devil comes immediately to steal the word.
Diabeł zaś natychmiast przychodzi, aby wykraść to słowo.
Now, why is the devil so, so eager to, to get that word?
Dlaczego diabeł jest taki zacięty, jeśli chodzi o to słowo?
See, the very moment you listen to this telecast, the very moment you begin to uh, begin to hear the Word of God, the devil comes trying to get you to turn the television off or divert your attention or, or put it aside.
Zobacz, teraz, gdy oglądasz ten program, gdy zaczynasz słuchać Słowa Bożego, przychodzi diabeł i próbuje cię namówić, żebyś wyłączył telewizor, albo próbuje zwrócić twoją uwagę na coś innego w tej chwili.
He wants to steal that Word. I can hear him say to every demon, get that Word! Get that Word! That Word's alive and full of power.
On chce ci ukraść to słowo.
That Word's got God's life in it.
Wyobrażam sobie, jak mówi do wszystkich swoich demonów.
Don't let it stay in the hearts. It'll grow.
Bierzcie to słowo, łapcie je.
It'll produce a miracle. It'll drive out cancer and AIDS.
Ono jest żywe i pełne mocy. To słowo ma w sobie Boże życie.
It'll drive out uh, uh, depression.
Nie dopuśćcie, żeby ono pozostało w sercach ludzi, bo ono wykiełkuje i dokona cudu.
It'll drive out death. Get the Word. See, the devil is afraid of the Word.
To słowo pokona raka i AIDS.
I'm talking about the book that changed history.
Ono pokona depresję. Ono pokona śmierć.
I'm talking about the book that changed history.
Łapcie je.
I'm talking about the book that could change the world.
Widzisz, diabeł boi się tego słowa.
I'm talking about a book that could change your world.
Mówię o księdze, która zmieniła historię.
If no matter what confusion is there, God's Word can change your world.
Mówię o księdze, która zmieniła świat. Mówię o księdze, która może zmienić twój świat.
Could I have an amen?
Nieważne, jak bardzo jest on chaotyczny.
I hold in my hand the revelation of God.
Boże Słowo może go zmienić.
Everybody say the revelation of God.
Trzymam w ręku Boże objawienie. Niech każdy powie Boże objawienie.
The Bible says God's Word is light.
Biblia mówi, że Boże Słowo jest światłem.
You don't have to walk in darkness. This book will give you light.
Nie musisz chodzić w ciemności. Ta księga da ci światło.
The Bible says God's Word is food. Thy words did I were found, and I did eat them, and they were to me the joy and rejoicing of my life.
Biblia mówi, że Boże Słowo jest pokarmem. Gdy Twe słowa znalazłem, spożyłem je i stały się dla mnie radością życia.
The Bible says God's Word is life. The Bible says the words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Biblia mówi, że Boże Słowo jest życiem. Biblia mówi, słowa, które powiedziałem do was, są duchem i życiem.
This book is just not an ordinary book. It's got the same words that other books have.
To nie jest zwykła książka.
It they have, but the difference between this book and those books is this.
Znajdujemy w niej wprawdzie te same słowa, co w innych książkach, ale jest coś, co zdecydowanie różni ją od innych.
God breathed on this book.
Boże natchnienie.
Heaven and earth shall pass away, but His word shall not pass away.
Niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowo nie przeminie.
And you know, God has told us how we ought to treat this book.
Wiesz, Bóg powiedział nam, jak mamy traktować tę księgę.
Notice what God says.
Zwróć uwagę, co Bóg powiedział do Jozuego po śmierci Mojżesza, gdy chciał, aby Jozue miał powodzenie, gdy będzie prowadzić te miliony Izraelitów do ziemi obiecanej.
When He wanted Joshua, after Moses died, he wanted Joshua to be a success in taking all those millions into the promised land. He said to Joshua, this book of the law, the Bible, shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, and you will make your way prosperous.
Bóg powiedział, niechaj nie oddala się księga tego prawa, to jest Biblia, od twoich ust, ale rozmyślaj o niej w dzień i w nocy, a uczynisz twe drogi pomyślnymi. Mówię ci, Słowo Boże, które czytasz i wypowiadasz swoimi ustami i o którym myślisz, uczyni twoje drogi pomyślnymi.
I'll tell you, God's Word read and spoken out of your mouth and meditated on will make your way prosperous.
And then he says in Psalm, David said in Psalm one, blessed is that man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord, the Bible.
Również Dawid mówi w psalmie pierwszym: szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana, w Biblii, i prawo Jego rozważa dniem i nocą.
And in his law he meditates day and night.
Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie.
And he's like a tree planted by the rivers of water that bring forth his fruit in his season. And he says, his leaf also shall not wither.
Teraz posłuchaj, a wszystko, co uczyni, powiedzie się.
Now listen, and whatsoever he doeth shall prosper. Could I have an amen? If you live in the Word, I'm telling you, God will send you prosperity and blessing.
Jeśli żyjesz Słowem Bożym, mówię ci, Bóg da ci powodzenie i błogosławieństwo.
But now this Bible is primarily, and I speak to the television audience and those who listen around the world, this Bible is a book of revelation.
Teraz chcę się zwrócić w szczególności do telewidzów i osób oglądających nas na całym świecie. Ta Biblia jest księgą objawienia. Bóg chce ci dać objawienie.
God is wanting to give you a revelation. He wants to bring you out of your ordinary thinking into His thinking.
On chce cię przenieść z twojego zwyczajnego sposobu myślenia do Jego sposobu myślenia.
This is a book of revelation. Could I have an amen?
To jest księga objawienia.
This is a revelation that answers the great questions of life.
To jest objawienie, które daje odpowiedź na wielkie życiowe pytania. Ludzie patrzą na świat, na słońce, księżyc, gwiazdy, wszystko dookoła.
People look at the world and the sun and the moon and the stars and the universe. And astronomers take those strong uh, telescopes and look out into the vastness of space.
Astronomowie spoglądają przez swoje niezwykle mocne teleskopy na ogrom przestrzeni kosmicznej.
And we ask the question, where did this come from?
I rodzi się pytanie, skąd się to wszystko wzięło?
Well, the Bible, in simple eloquence, simple eloquence simply says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Biblia w prosty i wymowny sposób mówi: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Prosto i wymownie.
Just simple eloquence.
Wiesz, jeśli myślisz, że wszystko na ziemi powstało przez przypadek, że tak po prostu stało się razem z całym rodzajem ludzkim i cudownym ciałem, które mamy, to powiem ci, jakie jest prawdopodobieństwo, że tak rzeczywiście było.
You know, if you just believed everything on the earth happened and everything just turned out just right, like everything is, and all of mankind and all of this wonderful body we have in the universe, you know about what chance that would be?
Wystaw maszynę do pisania na dwór podczas burzy gradowej i niech grad, uderzając w klawisze, napisze jedną ze sztuk Szekspira.
You set a typewriter out in a hailstorm and expect it to type one of Shakespeare's plays.
To jest takie prawdopodobieństwo.
That's about how much chance you've got. No, the answers to these questions is God created the heaven and the earth.
Odpowiedź na to pytanie brzmi: Bóg stworzył niebo i ziemię.
And then people say, you know, the, another great question is, is who am I?
Innym wielkim pytaniem jest, kim jestem? Kim jestem?
Who am I?
Co ja tu robię?
Why am I here?
Dlaczego myślę?
Why do I think? Why do I dream?
Dlaczego śnię?
Why do I imagine?
Dlaczego mam wyobraźnię?
Where did I come from?
Skąd pochodzę?
I'm walking with intelligence above all other creation.
Mam więcej inteligencji niż jakiekolwiek stworzenie, ale kim jestem?
Who am I?
Dokąd zmierzam?
Where am I going? What is the purpose of my life?
Co jest celem mojego życia?
See, the Bible is a book of revelation.
Biblia jest księgą objawienia.
The Bible says God created Adam and Eve and the whole human race, and you're created to serve God and live for Him and destined to be the sons and daughters of the Most High God.
Biblia mówi, że Bóg stworzył Adama i Ewę i cały rodzaj ludzki i jesteś stworzony, aby służyć Bogu i żyć dla Niego.
We know who we are.
Jesteś przeznaczony, aby być dzieckiem najwyższego Boga.
We're not an accident. We're not a product of evolution.
Wiemy, kim jesteśmy.
We are the creation of Almighty God.
Nie jesteśmy dziełem przypadku, nie jesteśmy produktem ewolucji. Jesteśmy dziełem wszechmocnego Boga.
He answers the great Of life and death.
On udziela odpowiedzi na wielkie pytania dotyczące życia i śmierci.
We stand before death and see the body that used to walk, the body that used to laugh and speak and see and hear, and now it does not anymore.
Gdy stajemy w obliczu śmierci, widzimy ciało, które niegdyś chodziło, ciało, które śmiało się, mówiło, patrzyło, słuchało, a teraz leży martwe.
What an awesome thing to stand there before death. Search the world over.
Jakie to dziwne stać w obliczu śmierci.
You will not find anybody who has an authority on that except this book.
Możesz przeszukać cały świat i nie znajdziesz autorytetu w tej kwestii, jedynie tę księgę.
This book will tell you not speculation, not ideas of man, but God will tell you the facts of death and life.
Ta księga przekaże ci nie spekulacje czy ludzkie wyobrażenia, ale Bóg powie ci w niej, jaka jest prawda o życiu i śmierci.
When man dies, he keeps on living somewhere.
Gdy człowiek umiera, on dalej gdzieś istnieje.
You've got to live on after the stars fall like autumn leaves.
Będziesz żyć, nawet gdy gwiazdy pospadają jak jesienne liście.
Oh, my daddy said to me, John, when I was trying to get him to be saved, he said, John, I, I don't need, I don't need God.
Mój tata powiedział mi, gdy mu mówiłem o potrzebie przyjęcia zbawienia. Ja nie potrzebuję Boga.
He said, when I'm dead, I'm dead like a dog.
Gdy umrę, to będę jak martwy pies.
Roll me over in the ditch because that's all there is to it.
Możecie mnie zrzucić do rowu, bo wtedy już będzie po wszystkim. Nie ma nic po śmierci.
There's no more after death. You know what I told my daddy?
Wiesz, co na to odpowiedziałem?
I said, Daddy, if that were true, I would never bother you again.
Tato, gdyby to była prawda, nie zawracałbym ci już głowy. Nie zawracałbym ci głowy, gdyby śmierć była końcem istnienia.
I'd never bother you again if death seals all and you know no more.
Ale, powiedziałem, Biblia mówi mi, że jesteś duchem, który dalej będzie żył po tym, jak gwiazdy pospadają jak jesienne liście.
But I said, the Bible tells me that you are a spirit that will live on after the stars fall like autumn leaves. Millions of years from now, every one of you listening to me will be alive somewhere, either in hell or in heaven.
Za parę milionów lat każdy z was słuchających mnie będzie gdzieś żyć, w piekle lub w niebie. To nie jest tajemnicą. Bóg mówi, że to życie jest czasem przygotowania do tego, co będzie w przyszłości.
There's no mystery. God says this life is a time to prepare for eternity.
Czy możesz powiedzieć amen?
Could I have an amen?
To jest Księga Objawienia.
It is a book of Revelation. It's a revelation of God's eternal plan.
To jest objawienie odwiecznego planu Bożego.
You see, God had a plan.
Widzisz, Bóg miał pewien plan.
In Genesis, he tells about the fall of man.
W pierwszej Księdze Mojżeszowej, Księdze Rodzaju, czytamy o upadku człowieka.
Man was created in the image of God, put in a garden, and the devil came
Człowiek został stworzony na obraz Boga i umieszczony w ogrodzie. Ale przyszedł diabeł i zaczął mówić Adamowi i Ewie kłamstwa.
and began to lie to Adam and Eve. The first thing he did, since I'm talking about the book that changed history, the first thing he did was to try to get them to doubt God's word.
Pierwszą rzeczą, którą zrobił diabeł, pierwszą rzeczą, którą zrobił, była próba zasiania wątpliwości wobec Bożego Słowa.
Yea, hath God said?
Czy Bóg powiedział? Czy to rzeczywiście Bóg powiedział?
Was it really God that spoke? See, from the beginning, Satan has, has, has been intent on keeping people from God's word.
Widzisz, od samego początku szatan dokładał starań, aby trzymać ludzi z dala od Bożego Słowa. Poprzez całą tę księgę, Biblię, aż do Księgi Apokalipsy, widzimy, jak diabeł ciągle się tym zajmuje.
All through the book, the Bible, down to the last book of Revelation, we find the devil still at work there. But in Genesis three fifteen, when man fell and his light went out, and he was driven from the garden, and sin entered the world, sickness, disease, heartache, trouble entered the world, because now they had obeyed Satan.
Kiedy człowiek upadł, jego światło odeszło od niego i został wyrzucony z ogrodu i grzech przyszedł na świat, wówczas również choroby, dolegliwości, bóle i kłopoty pojawiły się na świecie, ponieważ ludzie posłuchali szatana.
God said in Genesis three fifteen, he said, I'm going to do something about it. He said, there's coming a, the woman, and the seed of that woman is going to crush the head of Satan.
Bóg przemówił w pierwszej Księdze Mojżeszowej w rozdziale trzecim, wierszu piętnastym i powiedział: ja mam zamiar coś z tym zrobić.
Not the seed of man, but the seed of a woman.
Powiedział, pojawi się pewna kobieta, a potomek tej kobiety zmiażdży szatanowi głowę.
The seed of a woman. And all the way through the Bible, there are pictures of that. There are prophecies of that.
Nie potomek mężczyzny, ale potomek kobiety.
There are predictions of that. Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, all through the Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Mówi o tym Izajasz, Jeremiasz, Ezekiel. Mówi o tym Pięcioksiąg Mojżesza.
All of it is about the coming of Jesus.
Wszystko to dotyczy przyjścia Jezusa.
And, uh, and, and through that, God
Bóg wybrał sobie naród. Naród